Po zwycięstwie nad Widzewem Lech Poznań wchodzi w przerwę reprezentacyjną z dobrymi humorami. To jednak nie koniec pozytywnych wiadomości. Klub czyni starania o wzmocnienie przetrzebionej kontuzjami kadry. Czasu jest niewiele, bo okno transferowe zamyka się dokładnie za tydzień 8 września. Jednak jak podają media, Kolejorz jest bardzo bliski ciekawego transferu wewnątrz ekstraklasy, a ten może być zaklepany już dziś. Jak się dowiadujemy, w negocjacjach Lech przebił ofertę tureckiego Samsunsporu. Mowa o Taofeeku Ismaheelu z Górnika Zabrze. Ten 25-letni skrzydłowy to prawdziwy wiatr na boisku. Szybki, zwinny i z nieprzeciętną techniką. Nigeryjczyk podczas swojego pobytu w Zabrzu pokazał, że potrafi rozruszać grę, choć czasem brakowało mu chłodnej głowy pod bramką. Najwyraźniej Kolejorz widzi w nim potencjał, by stać się ważnym ogniwem w walce na trzech frontach, a w dłuższej perspektywie stać się podstawowym graczem. Nigeryjczyk już dziś, więc 1 września, ma przejść testy medyczne w Poznaniu. Transakcja będzie w formie wypożyczenia do końca bieżącego sezonu. Ma być także zapis opcji lub obowiązku wykupu. W tej kwestii media podają sprzeczne informacje. Jednak wszyscy są zgodni co do finalnej sumy, która ma opiewać na nieco ponad 1 000 000 euro. Eksperci podkreślają, że Lech zyska gracza, który zna polskie boiska i nie potrzebuje aklimatyzacji. Jest w formie meczowej i gotowy do gry z marszu. Plotki transferowe w sprawie Ismaheela huczały już jakiś czas. Turecki Samsunspor też ostrzył sobie zęby na Nigeryjczyka, ale Kolejorz ich ograł, najwyraźniej oferując Górnikowi atrakcyjniejsze warunki. Warto wspomnieć, że zabrzański klub miał rozpocząć negocjacje od sumy 1,5 miliona euro. Natomiast Lech po odrzuceniu przez Omonię Nikozja oferty za Loizosa Loizou zdecydował się postawić na ekstraklasowicza. Niechętnie nastawiony do transferu trener Górnika Michal Gaszparik nie chciał puszczać swojego asa, ale kasa i determinacja Lecha zrobiły swoje. Ismaheel to inwestycja w przyszłość, gość, który może grać na obu skrzydłach i rozruszać każdą ofensywę. Jeśli testy medyczne pójdą gładko, transfer może być ogłoszony nawet już dziś.
Taofeek Ismaheel dołączył do Górnika Zabrze w lipcu 2024 roku na zasadzie transferu definitywnego z francuskiego FC Lorient, podpisując trzyletni kontrakt. Transfer ten był jednym z najdroższych w historii klubu z kwotą około 370 tysięcy euro, choć niektóre źródła wspominają o możliwych bonusach podnoszących wartość transakcji. Nigeryjski skrzydłowy przyszedł jako następca Lawrence'a Ennaliego, z dużymi nadziejami na wzmocnienie ofensywy Zabrzan. Dyrektor sportowy Górnika, Łukasz Milik, podkreślał jego dynamikę, drybling i umiejętność gry obiema nogami, widząc w nim zawodnika z potencjałem do rozwoju w ekstraklasie. Ismaheel szybko wskoczył do podstawowego składu Górnika, prowadzonego wtedy przez Jana Urbana. W sezonie 24-25 rozegrał 31 meczów w ekstraklasie, strzelając 3 gole i zaliczając 4 asysty. W obecnym sezonie jak dotychczas wystąpił w 7 spotkaniach ligowych, notując jedną asystę, ale bez gola. Taofeek dał się poznać jako dynamiczny skrzydłowy, który potrafi robić zamęt pod bramką rywali dzięki szybkości i dryblingowi. Jednak jego skuteczność pozostawiała niedosyt. Często marnował dogodne sytuacje, co było krytykowane przez kibiców i media. Piotr Koźmiński z Gol.pl zauważył: Zagrałeś 11 ligowych meczów w barwach Górnika, strzeliłeś gola i zaliczyłeś asystę. Robisz zamęt pod bramką rywala, ale trochę brakuje ci wykończenia, zarówno w podaniach, jak i strzałach. W rozmowie Ismaheel sam przyznał, że musi poprawić efektywność. Taofeek urodził się 16 lipca 2000 roku w Lagos w Nigerii. Ma 172 cm wzrostu, a na boisku operuje obiema nogami. Może grać na obu skrzydłach, jednak preferuje prawe. Ismaheel rozpoczynał swoją przygodę z futbolem w nigeryjskim Sunshine Stars, gdzie już jako młody chłopak pokazywał potencjał do ofensywnej gry. Jako nastolatek miał epizod w Akademii Crystal Palace. Od 2017 roku szkolił się w Akademii HB Abuja z siedzibą w Lagos. W 2019 roku przeniósł się do Norwegii, gdzie grał w klubach takich jak Skeid, Fredrikstad i Vålerenga. W Fredrikstad w 2020 roku zaliczył 15 goli i 7 asyst w drugiej lidze norweskiej, co pokazało jego potencjał jako dynamicznego skrzydłowego. W Vålerendze miał trudniejszy okres, ale zdobył cenne doświadczenie na poziomie norweskiej ekstraklasy. W 2022 roku został sprzedany za 500 tysięcy euro do FC Lorient. Transfer do Francji był krokiem naprzód, ale Ismaheel głównie grał w rezerwach w Championnat National 2. W pierwszym zespole zaliczył tylko epizody, co skłoniło go do poszukiwania regularnej gry. Tym samym w 2024 roku dołączył do Górnika.
Z ciekawostek należy wspomnieć, że Taofeek był najlepiej zarabiającym zawodnikiem Górnika Zabrze w poprzednim sezonie, co wywoływało zainteresowanie, a następnie presję na wyniki wśród kibiców. Jego pseudonim w mediach to Nigeryjski Dynamit, ze względu na eksplozywny styl gry. Ismaheel jest ambitny, a w wywiadach przyznawał, że musi pracować nad koncentracją i wykończeniem. Po meczu z Jagiellonią w listopadzie 24 roku powiedział: Wiem, że mogę być bardziej skuteczny. Pracuję nad tym każdego dnia. Jego transfer do Lecha Poznań to szansa na zrobienie kolejnego kroku w przód w lepszym zespole, który gra o wyższe cele, w tym o sukcesy w Europie. Jego szybkość, drybling i wszechstronność plus gra ze snajperem najwyższej jakości jak Mikael Ishak mogą zrobić różnicę.